Dla niektórych kobiet to nie jest przyjemne i ja słyszę wielokrotnie, że dla europejskich kobiet to jest jakieś przekraczanie granic, ale w izraelskim słowniku, hebrajskim słowniku mamy tyle określeń. Mami, hamuda, metuka, chaim sheli, czyli malutka moja, kochana, yy, dziecko moje. Nie znamy się, jestem w taksówce, jestem w sklepie, jestem gdzieś tam. I zawsze na koniec, obojętnie od tego, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, sprzedawca, czy kierowca, to powie dziękuję, kochaniutka, malutka. Granic jakby w Polsce, jak ktoś powiedział do dziewczyny kochaniutka, ty moja w sklepie, to pomyślałybyście, że jakiś nienormalny. A tutaj to jest Izrael, po prostu. Wszyscy jesteśmy kochaniutcy, malutcy. Jak mi mówi... W Izraelu bardzo ułatwia mi życie to, że Izraelczycy prowokują kontakt. To wygląda tak, jakby ich to naprawdę obchodziło. Kim ty jest, co cię poznać, z kim ty żyjesz, jaki jest twój background, skąd ty pochodzisz, chcą wszystko wiedzieć, ale jednocześnie to powoduje nawiązywanie szybciej kontaktu. I zanim Izraelczycy przejdą do normalnej rozmowy, trzeba się pokłócić. Trzeba najpierw pokrzyczeć, ale nie, to nie może tak być, coś musimy zmienić, nie, nie, ma pitom, nie, ja muszę, ja nie chcę tego, nie, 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 nie. Mija trzy minuty, ale no tak, hamut szyli, betach, pewnie, wszystko cię załatwię, nie ma problemu, wszystko, ale najpierw coś, co się by nie mogło wydarzyć w Polsce. Nie wiem, jak wy macie, ale jak mi ktoś zajdzie za skórę, to ja nienawidzę do końca. Nie ma rehabilitacji i to jest, nie wiem, czy, wydaje mi się, że to jest w kulturze polskiej, te nasze kłótnie w sądach o kawałek ziemi, ten kargul z, jak mu tam było, z samych swoich. Będą się o centymetr ziemi kłócić. A tutaj jest jakby trochę kłótni na początku, a potem już to przyjaciele i sobie chcą pomóc. Była jakaś napięta sytuacja, nie zgadzaliśmy się w jakimś, e, jakiejś kwestii i po trzech minutach te osoby tak próbują nawiązać znowu miły kontakt. I ja jestem w szoku i to jest właśnie ten szok kulturowy, bo ja bym chciała tej osoby nienawidzić do końca.
Ja już sobie ustaliłam. Tu nie podchodź, to jest y, głupia pinda, nie? Nie mówcie, że tak nie macie, też tak macie. Może nie wszyscy, ale a, każdy z nas ma coś tam. To myślę sobie, co ona teraz ode mnie chce? Teraz się będziemy kolegować, teraz się będziemy bawić. O nie, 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 o co to, to nie. A potem się okazuje, że to właśnie o to chodzi, żeby najpierw ustawić priorytety, sprawdzić kogoś w walce, a potem się możemy przyjaźnić. Kacha. Proaktywizm. To jest taka cecha, którą też bardzo kocham. Nie przepuszczanie żadnej okazji do zrobienia jakiegoś biznesu, myśl do zrobienia czegoś razem. Yy, głupia wizyta w sklepie, ktoś z kimś rozmawia na temat produktu i nagle, o, to może, to może zadzwoń do mnie, to może zrobimy jakiś interes, bo ty też robisz sadzonki, to może my razem zrobimy te sadzonki, ja mam kawałek ziemi, a ty masz kawałek, nie wiem, czegoś tam. Samo to, że się myśli w kategoriach możliwości i okazji, jest fajne. To jest fajne. Światło zaszło, pora kończyć. Słońce zaszło, pora kończyć. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik i podzielicie się ze mną również swoimi spostrzeżeniami, bo to są tylko spostrzeżenia, to nie jest prawda obiektywna na temat Izraela i Izraelczyka. Którego Izraelczyka? Na temat Izraelczyków. Uhuhu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Leitraot!